dwadzieścia cztery tysiące łapek w górę, dwadzieścia cztery H w namiocie. Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda.
Ładna magnolia.
Mhm. Witam was w odcinku. Jaki to może być odcinek?
Poradnik gangstera.
To będzie odcinek, gdzie nie widać twarzy pędzla, ale na sto subów u niego na kanale będzie twarz pędzla. Będziemy odpowiadać sobie na pytania z Instagrama.
Czyli już za najbliższe dziesięć lat?
Ty nawet nie wiem, jak nas słychać, to jest problem.
Ty właśnie.
Ciul, jak coś to, jak to widzicie, to widocznie wszystko wyszło git przy montażu.
To <laughs> będziesz komentował.
Więc <laughs> tak, dokumentował nas chłopie. Więc y, strzelcie, ja mam pytanie.
Ale ty czekaj, ja mam pytania? Czy ty masz?
Strzelcie łapkę w górę, stawcie suba.
A, no ty.
Mamy krzywy stół, jak widać. Proszę <laughs> bardzo, nieważne.
Nie widać tej szklanki nawet.
E, jak nie widać? Widać szklankę, chłopie, co ty ślepy?
A widać. A moja tak zrobi?
Chłopie, tu są takie... To jest profesjonal... Czemu twoje? Ale tutaj. No chłopie, magiczna szklanka.
Dobra, chłopie, ja nie wiem jak... Ej, dobra, ja idę po słomkę. Masz słomkę?
Nie, to gówno ci słomka. I tak będziesz musiał ściągać, chłopie, maskę, jak będziesz chciał pić.
To ja też...
Nieważne.
Czekaj mi chwilę.
Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z pędzlem. Subskrybujcie kanał, co to za gówno tu lata. E, wbijajcie do pędzla. sto subów, on pokazuje twarz.
Jeszcze tylko brakuje...
Ewentualnie możecie wbić na jakiś inny odcinek z nim, to widać jego twarz, ale dzisiaj se zasłonił.
Ile? dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset subów.
Dobra, czekaj, bo ja tu mam pytania z Instagrama. O, proszę bardzo. Wbijajcie na mojego Instagrama, macie linka w opisie. Do pędzla nie wbijajcie, bo go nie promuję póki co.
Bo nie mam nawet.
Masz, ale prywatny.
No ale to jest sama dama.
Yy, dobra, znajdę jakieś pytanie, chłopie, i zobaczymy, co tu będzie ciekawego.
Ale cringe.
Ile mamy wzrostu?
No ja nie mam dwóch metrów na pewno, bo ten bot tak mówi. Metr dziewięćdziesiąt siedem.
Ma dwa metry.
Metr dziewięćdziesiąt siedem.
Ja mam metr dziewięćdziesiąt dwa chyba, coś takiego. Czy pędzel pokaże swoje stanowisko?
Ty mi czoło widać. Teoretycznie właśnie było pokazane chyba.
Najprawdopodobniej, jak oglądacie ten film, to już nie ma. No ale to wasz problem, że mnie nie obserwujecie na Instagramie.
Ale i tak jest, może ja pokażę na społeczności, jak przyjdzie mi monitor nowy.
O, no widzicie, więc obserwujcie pędzla sobie też.
Sympatycznie.
Kto z was jest większym prosem w Minecraft i Fall Guys?
Fall Guysy to... Fall Guysy to bym chyba powiedział tak podobnie. No wiadomo, że ja.
Fall Guysy podobnie. Znaczy ja miałem więcej winów, to tak wciul więcej winów, bo ty wygrałeś chyba z dwa razy.
Nie, ja mam chyba cztery wygrane, ale na przykład, jeżeli my grali razem, mieliśmy wina, to by na przykład jakśmy grali na pandzie i na klawiaturze chyba.
No, no to ile masz, chłopie? Z cztery winy, ja mam z trzydzieści.
No, ale ty grałeś też, ale ty grałeś Fall Guysa, ty grałeś Fall Guysa.
Dobra, w Fall Guys jestem lepszy. Fall Guys jestem lepszy.
Dobra, ten bot grał chyba z pół roku wcześniej Fall Guysy.
Fall Guys jestem lepszy, w Minecrafta to podobnie raczej.
Minecrafta to raczej podobnie. To zależy od, nie wiem, ty Bedwars na przykład nie grałeś w ogóle. Ja grałem, więc ja trochę miałem.
Też grałem Bedwarsy.
Dobra, walone w Minecrafta, chłopie.
Kto z was ma bliżej do żabki? <laughs> Zajebiste pytania macie.
Ty nie masz żabki, ja mam chyba bliżej.
Ja mam daleko do żabki, więc ty raczej.
Ja mam żabki tak na nogach z dziesięć piętnaście minut.
Kto z was więcej je? To chyba ciężko porównać.
Nie wiem, no nie wyglądamy, jakby w ogóle jedli.
No, plus jeden.
<laughs> Ale jem tyle, że he.
Kto z was ma rodzeństwo? No to oboje mamy.
Tak, sympatycznie.
Tylko ty masz więcej.
pięćdziesiąt. <laughs>
Kto ma lepsze wyniki w nauce?
Oczywiście, że tutaj zadymiasz. Nie no, porówno mieliśmy tak naprawdę.
Nie masz, chłopie, lepszych. Masz y, gorszą średnią.
Chyba tylko przez to, że nie oddałem ćwiczeń z chemii. Tak naprawdę.
No ale to się liczy, chłopie.
No to dobra, no to przez chemię.
Ja mam cztery dwadzieścia osiem chyba.
Ja miałem, ja miałem chyba cztery dziesięć, coś takiego. No to tak, no to jest, no debil, no debil.
On to ma, ja się lepiej uczę, dziękuję bardzo. Kto szybciej trafiłby poprzeczkę, no to ja.
No tak, na boisku trafiłem jako pierwszy, co za debil.
No ale nie, zależy też z jakiej odległości, bo nie napisał.
No nie, wszedłem na boisko z połowy.
Z bliska, z, z połowy, no to tak, to myślę, że ty szybciej, ale z bliska, chłopie, ty często nie trafiasz.
Chłopie, zobacz sobie jak odcinek, jak jest bramka. Nic blisko nie trafiam, na meczu sześć bramek, chłopie dwie miałeś.
Chłopie, cicho. Skąd pomysł na nazwę kanału? Do ciebie jest pytanie, no.
Mojego? Przezwisko od trzeciej klasy chyba podstawówki w sumie.
No zresztą widać, bo jest łysy, nie?
No właśnie, może pokażę włosy, jak to będzie pytanie.
Pokażę włosy. Dobra, chłopie, kolejne pytanie. No co to za mucha, chłopie, jakaś?
Tutaj do fryzjera.
Ty no, mucha się klei do telefonu.
Ej, ja mam tak zapar... Bo tam są te kwiatki, tam są pszczoły. Ale ja na przykład teraz mam tak zaparowane okulary, że nic nie widzę.
Dobra, te pytania z Instagrama <laughs> się już skończyły.
Czekaj.
Mam za mało obserwacji, ale możecie wbijać na mojego Instagrama. Musimy jakieś inne pytania, chłopie, zadać. O, kto jest starszy? To jest dobre pytanie.
Jak to jest starszy?
No kto jest starszy?
No a to nie o rok, tylko miesiąc, chłopie, nie cały.
No, no to kto jest starszy?
I to ja jestem starszy.
No bo jesteś tu hedzie miesiąc starszy w sumie.
No nie miesiąc, ile?
Miesiąc. Który marzec?
Aha, miesiąc, no marca. Nie będę mówił.
No ale który?
A co ci to interesuje?
Jak miałeś stream urodzinowy tu hedzie.
<laughs> No to właśnie, kto był ten wie, no proste.
<laughs> Jaki bot? Dobra, nie mam pytań. No ale nie cały miesiąc.
Nie wiem w sumie. No miesiąc ty masz kwietniu chyba, nie?
No, ale ja mam czwarty. Ty masz chyba po dziesią- dziesiąty?
Blisko.
Jedenasty.
Beka, no.
No, no to nie cały miesiąc starszy jest. O, motyl!
O motyl!
Chłopie.
Łap go!
<laughs> Nie, ej, może się uchwycił.
Pokaż jakie kwiatki to są piękne. Zrobimy zaraz ogród tura.
Nie, rum... <laughs> Ogród tura. Um, pytanie, chłopie, kolejne. Jest pytanie, chłopie.
O, sieć pizzerii. Chłopie pizza zaraz przyjedzie.
Jest pytanie od Gosi sześćdziesiąt dziewięć. Kto z was pierwszy powiedział cześć? Dobre pytanie.
Przecież debilu, to ci w szkole na francuskim ci wyjaśniłem.
No tak, znaczy nic mi nie wyjaśniłeś.
Bo nikt nie powiedział, bo ja podszedłem i...
To było tak. Jest tak, że oboje chodzimy na francuski.
Aha, faktycznie.
No i on po prostu tam wtedy tam, nie wiem, to było parę dni od pierwszej klasy liceum, więc ty jeszcze, chłopie, jakiś, on mówił, no coś tam, ty idziesz na francuski, coś takiego się pytałeś, chłopie, nie wiem.
Pierwszy tydzień chyba. No bo... No bo ten bot stoi pod salą i sobie myśli jakiś miedziany typ.
<laughs> Miedziany typ.
Podchodzi chyba ze mną do klasy. To mówi, co za szum, no zaraz go wyjaśniam.
Jest jeszcze pytanie, czy będzie jeszcze jeden odcinek, jak gracie w nogę.
Można.
Można zrobić odcinek, ale może do pędzla na kanał.
Ale ja bym właśnie bym teraz zrobił tak, że weźmiemy GoPro na szelkach i się nagra mecz na przykład.
No.
Ty...
No więc jak tak chcecie, ile, o ile łapek musi być na kolejny odcinek, chłopie, z tobą?
Jak są wakacje?
No ale nie jak są wakacje, chłopie, ile ma być?
Ale dobra, to czekaj.
Ile ma być łapek?
A ile ty masz? piętnaście tysięcy jest możliwe?
Teraz na kanale były już takie filmy.
No, czy ten tak pójdzie? Tak z dziesięć, jedenaście myślę.
dziesięć tysięcy, dobra.
No, dziesięć.
dziesięć tysięcy łapek w górę, kolejny odcinek jakiś taki, nie wiem.
Nie wiem, jak sadzimy kwiatki w ogrodzie.
Nie wiem jak to nazwać.
Możemy zrobić odcinek, gdzie pędzel robi fikołka, ale wtedy musi być piętnaście tysięcy łapek w górę.
No. Tak, ten piętnaście.
piętnaście tysięcy łapek w górę, pędzel robi fikołka.
A twarz to tylko brakuje dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset subów.
Twarz pędzla na sto subów u niego, dziesięć subów zakłada Instagrama.
Five minutes later.
Który? Ten?
Te, no tamten chłopie za ten tylko cztery kosztuje.
Ten z tyłu?
To jest mój.
O chłopie, jak tu chyba Dawidek to naprawia.
Nie, stary chyba, pa widzowie.
Stary Dawid.
Amortyzator dwa tysiące pięćset, drugi kosztuje tysiąc siedemset, cały rower dwanaście nowy. Beka, a was nie stać, co? Co was nie stać?
Nie było widać twojej ręki, chłopie, nawet.
Patrz, to tutaj jest, ta. Te podpinasz se, lupy.
O nie, chłopie, weź to. Jaki tuchet.
Dobra, czekaj.
Dobra, widzowie, wychodzimy stąd.
Trzeba miotłę zabrać, bo trzeba odśnieżyć to.
Widzicie, tu jest jego wjazd do chaty, wystalkujcie go. Ten, jak on się nazywał, ten z TikToka, co stalkuje ludzi.
A ty nie nagrywasz mi chłopie domu, ty jesteś posrany?
Nagrywam ziemię. O, kolana macie pędzla.
To chłopie, skarpetki z Nike, jakieś konwersy, tak?
Jak się nazywał? A, Disco Rolka, Disco Rolka, dawaj, wystalkuj go. Chłopie, jak ja normalnie jestem nowa vlogerka na, na YouTubach. Zacznijmy od pokoju pędzla, widzowie.
Fajne śmieci. To ja po prawej tutaj mieszkam w tym prawym, bo jest trochę większy.
W tym prawym?
No.
W tym prawym, dobra.
Nie, do szyby to to.
No, no chłopie, twój ogród. Co tu jest?
No, więcej to namiot, a to nie jest moje tam.
Koniec.
W sensie tam nie jest moje.
Ro o!
To nie jest mój ogród, to się...
dwadzieścia tysięcy łapek w górę, dwadzieścia cztery H w namiocie.
Ty krew mi się z nosa leje.
Dwa, dwadzieścia tysięcy łapek w górę.
I noc w namiocie?
No. Nie noc, dwadzieścia cztery H w namiocie.
Ty, pa, mi się krew z nosa leje. Ty czaisz, że mi się krew z nosa leje, widzowie, patrzcie, to panda mnie uderzył.
PogChamp. Tak.
Ej, wytyfy.
Czekaj, chłopie.
Ma jakąś chusteczkę?
dwadzieścia tysięcy łapek w górę, dwadzieścia cztery H w namiocie. Nie, dwadzieścia cztery tysiące.
Chłopie.
dwadzieścia cztery tysiące łapek w górę, dwadzieścia cztery H w namiocie.
Kupiłem właśnie Ferrari, patrzcie widzowie, tylko testuję w salonie.
Jak to jest w odcinku, to pozdrawiam widzów.
Nie jest, bo mi mordę widać.
Nie, nie widać teraz, stoję obok ciebie.
No i chłopie na krawężnik.
Ale że biurko, znaczy tego, patrzcie, monitor na półce.
No bo będzie jutro nowy, to nagraj.
Beka, widzowie, beka. PogChamp, nie?